Dzień dobry. W Miejski Ogrodnik Poleca obiecałem Wam polecać przeróżne rzeczy, w tym również książki. Zacznę od pierwszej z nich, wydania bardzo ciekawego, ponieważ wydanie głównie ilustrowane, opatrzone w ponad 1000 zdjęć i jak też sam tytuł mówi, 1000 pomysłów na ogród. Jedna z pozycji, którą na pewno polecam każdemu ogrodnikowi amatorowi, każdemu, kto zaczyna pracę z ogrodem, każdemu, kto zaczyna w ogóle zakładać swój ogród. Dlaczego? Świetne źródło inspiracji. Stafford Cliff zebrał tutaj ponad 1000 zdjęć podzielonych na działy tematyczne, takie dokładnie jak znajdziecie w swoim ogrodzie. I wśród tych 1000 zdjęć dla każdego, kto nie ma wyobraźni, dla każdego, komu ciężko sobie wyobrazić, jak coś mogłoby wyglądać w jego ogrodzie, znajdzie się tutaj coś ciekawego. Od samego wejścia do ogrodu, bramy, ogrodzenia, ścieżki, krawężniki, trawniki, widoki, kolory, ale także uzupełnienia, donice, krzesła, stoły, wszystko to, czym możecie ogród wypełnić. Tak naprawdę te ponad 1000 pomysłów jest w stanie pokazać Wam, jak może wyglądać Wasz ogród, jest w stanie zainspirować Was, ponieważ Stafford Cliff naprawdę zebrał te zdjęcia w bardzo ciekawych kompozycjach, także my możemy tutaj, przeglądając sobie ten album, znaleźć coś po prostu dla siebie. Dlaczego jeszcze ta książka? Jeżeli jesteś studentem architektury krajobrazu bądź młodym architektem krajobrazu, nie masz jeszcze szerokiej bazy zdjęć, ta książka pozwoli Ci na pracę z klientem. Wcześniej, przed spotkaniem przygotowujesz się, znajdujesz tutaj zdjęcia, które będziesz chciał pokazać swojemu klientowi jako inspirację do tego, co zamierzasz mu zaproponować w jego ogrodzie. Przychodzisz do niego, otwierasz i pokazujesz to, co wcześniej znalazłeś. Zbiór inspiracji 1000 pomysłów na ogród Stafforda Cliffa. Mój, wydany w 2007 roku, jest nadal całkiem aktualny, ale wydaje mi się, że na półkach znajdziecie wydania wznowione. 1000 pomysłów na ogród to książka, którą Miejski Ogrodnik poleca przede wszystkim tym, którzy rozpoczynają swoją przygodę z miejskim ogrodem właśnie. Którą polecam przede wszystkim zaczynającym z miejskim ogrodem.
Wiesz, że nie wyszło, nie?
Wiem, bo ja już się gdzieś zaciąłem w donice, ławki, dzwonki, to nie ja.